We wcześniejszych filmikach, w komentarzach czytałem dużo, dużo opinii na temat, jak dużo tutaj musiało być chemii zastosowane, ile ton nawozów tutaj było dane. Na dobrą sprawę produkujemy to z głową, dzielimy te dawki, dawki fungicydów, herbicydów na mikrodawki. Stosujemy więcej zabiegów, ale w mniejszych dawkach. Summa summarum, dawka przykładowo pendimetaliny w mikrodawkach jest dużo mniejsza niż w dawkach pełnych, etykietowych. No, etykietowe zalecenia nie sprawdzają się kompletnie. Tutaj no, musimy to dzielić na mniejsze dawki, dlatego myślę, że mikrodawki mają sens. Po pierwsze, duża skuteczność i mniejsza zawartość później substancji niepożądanych. We wcześniejszych filmikach, w komentarzach czytałem dużo, dużo opinii na temat, jak dużo tutaj musiało być chemii zastosowane, ile ton nawozów tutaj było dane. Na dobrą sprawę.